Otwieram zebranie sprawozdawcze Ochotniczej Straży Pożarnej w Rożentalu. Proszę wszystkich o powstanie. Nagrady Dziękuję bardzo. Proszę przybyłych gości w osobach członka Zarządu Wojewódzkiego w Olsztynie, druha Henryka Zakrzewskiego. Prezesa Zarządu Powiatowego OSP w Iławie, a zarazem wicestarostę druha Stanisława Kastra. Witam pana komendanta Państwowej Straży Pożarnej w Iławie, druha starszego brygadiera Macieja Jasińskiego. Witam prezesa Zarządu Gminnego OSP w Lubawie, a zarazem wójta gminy Lubawa Tomasza Ewertowskiego. Chciałbym powitać dowódcę jednostki ratowniczo-gaśniczej w Ostródzie, druha Konrada Krajewskiego, który obecnie już jest na emeryturze. Witam także młodszego kapitana druha Krzysztofa Szałkowskiego, Straży Pożarnej w Nowym Mieście, ale pochodzi z Rożentala. Witam także druha sekretarza gminy Jurka Żuralskiego, członka zarządu gminy, księdza proboszcza naszej parafii, kanonika Zdzisława Licznerskiego. Witam pana sołtysa Dariusza Kowalkowskiego. Witam radnego Joachima Dudkiewicza. Witam serdecznie druhów honorowych, druha Szałkowskiego Alojzego, Licznerskiego Alfonsa, którzy obchodzili 90-lecie już swoich urodzin, także druha Sędzikowskiego Edwarda. Serdecznie witam wszystkich druhów, tak licznie przybyłych druhów wspierających.
Proszę Państwa, przechodzimy do porządku naszego zebrania. Pierwsze to jest otwarcie, które nastąpiło, i wybór przewodniczącego zebrania, protokolanta oraz Komisji Uchwał i Wniosków.
Kto jest za, aby Piotr Nadolski został protokolentem?
Sprawozdanie Zarządu Ochotniczej Straży Pożarnej w Rożentalu z działalności za rok 2014. Zarząd OSP w składzie: Jan Nadolski prezes, Borkowski Roman zastępca prezesa, Feliks Zakrzewski naczelnik, Jan Dziąba zastępca naczelnika, Stanisław Szauer skarbnik, Zygmunt Licznerski sekretarz, Jarosław Petrykowski członek zarządu, Zygmunt Kopistecki gospodarz. Nasza jednostka liczy 36 członków czynnych, 3 członków honorowych, 70 członków wspierających, w tym 11 kobiet. Drużyna młodzieżowa chłopięca liczy 10 druhów. W okresie sprawozdawczym odbyliśmy 8 posiedzeń zarządu, a ogólnych zebrań 13. W roku 2014 wyjeżdżaliśmy 63 razy, 16 razy do pożarów, 22 razy wypadki drogowe i kolizje oraz inne zdarzenia. Fałszywy alarm był jeden. Ćwiczenia 2 razy. Wyjazdy gospodarcze 22 razy. W miesiącu marcu druhowie Petrykowski Jarosław, Kasprzycki Wojciech, Marszelewski Sławomir i Zakrzewski Piotr uczestniczyli w czterodniowym kursie ratownictwa medycznego, który odbył się w Pruszczu Gdańskim. Dziękuję bardzo. Dnia 9 grudnia druh honorowy Alojzy Szałkowski obchodził 90. urodziny i na wyjazdowym posiedzeniu Zarządu Gminnego OSP w Lubstynku został odznaczony medalem Chomicza. Jest to jedno z najwyższych odznaczeń OSP. Dnia 3 stycznia już 2015 roku jego kolega druh Licznerski Alfons obchodził 90. urodziny i ksiądz kanonik, nasz proboszcz, 30-lecie kapłaństwa. Proszę wszystkich o powstanie i warto 100 lat zaśpiewać.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech Żyją, żyją nam, niech żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją nam.
Dziękuję bardzo. Jak najdłuższego bycia z nami i żebyśmy się spotkali na ich 100-letnich urodzinach. A wszystkim, wszystkim tu obecnym mieszkańcom naszej wsi życzę wszystkiego najlepszego w nowym roku 2015. Proszę Państwa, te sprawozdanie poprzez taki mały filmik tutaj żeśmy przygotowali. Przygotował go druh Maciej Deptuła. Bardzo proszę o pokazanie filmu.
Tu można stwierdzić, komisja stwierdza, że księga kasowa prowadzona przez Stanisława Szaura jest wręcz wzorowa. Tak komisja tu stwierdziła. Dalej. Prowadziliśmy dalsze kontrole, działalność statutową, która również jest prowadzona prawidłowo, bardzo dobrze. Plan działalności naszych został zrealizowany w 100%. W filmach końcowych po prostu stwierdza, że działalność statutowa, księgi prowadzone są bardzo prawidłowo. Wobec powyższego Komisja Rewizyjna w wyżej wymienionym składzie w Rożentalu stawia wniosek o udzielenie absolutorium zarządowi OSP za okres sprawozdawczy. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Planowany na obiektach dwa. No i działalność wychowawczo-sportowa do przygotowania.
Gminnego przyznało odznakę za wysługę lat. Druh Stanisław Szauer, 40 lat, proszę o wystąpienie. Druh Kopistecki Zygmunt, 40 lat wysługi. Proszę o wystąpienie.
Bez zera w tej właśnie starcie.
Zarządu Ochotniczej Straży Pożarnej w Rożentalu proszę o podniesienie ręki. Proszę bardzo. Stwierdzam, że dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że zostały przyjęte plany działalności z działalności i plan finansowy. Kto chciałby zająć głos z Państwa? Może szanowni.
Struktury powiatowe Związku Ochotniczych Straży Pożarnych, to wtedy był duży ogrom pracy, który musieliśmy włożyć. Pamiętam jak dzisiaj, jak jeździłem na te wasze spotkania, między innymi i u was, brakowało wielu szkoleń, przygotowania podstawowego mówię. Wszystkie te rzeczy trzeba było od początku regulować zgodnie z przepisami prawa, zgodnie z ustawą. Te wszystkie rzeczy musieliśmy prostować. I zwróćcie, druhowie, uwagę na to, że jak to koło się zatoczyło, po 12 latach przerwy od nowa jestem od 21 stycznia prezesem. Należą się dla was olbrzymie podziękowania, przede wszystkim za wkład pracy, który tu żeście włożyli w to, bo po tych 12 latach, jak tu przyjechałem teraz, to naprawdę bardzo dużo się tu zmieniło, na lepsze, na plus. Wyposażenie jest o wiele lepsze, no bo nowocześniejsze. To wszystko widać jak na dłoni, że tu jest gospodarz. To, co żeście zaplanowali na dzisiaj, że na ten rok, że wójt mówi, że prawdopodobnie te centralne ogrzewanie to jest wam potrzebne, piękna świetlica, wszystko macie tak, jak się należy. Tylko chwalić się tym w całym województwie, że są takie jednostki, jak między innymi i wasza, w naszym powiecie i w naszym województwie. Jeszcze raz naprawdę dziękuję, że mogę znowu z wami tu być i postaram się nie po raz pierwszy, nie po raz ostatni tu na takich spotkaniach z wami być. Dziękuję bardzo.
Jestem po raz wtóry tutaj u was i zawsze mile Się spotykamy tutaj, bo jest to jednostka, która jest, bym powiedział, przykładowa. To, co powiedział druh prezes i starosta, że miło tutaj z wami było. I wiem, że przez wiele lat, jak tu przyjeżdżam, wiele się zmieniło. Ale dlatego się zmieniło, że jest to takie skupisko ludzi na ziemi lubawskiej, którzy chcą coś robić.
Tak jak przy okazji każdego zebrania pozwalam sobie zaglądnąć do garażu i zobaczyć, czym dysponujecie. Znaczy, czym dysponujecie ilościowo, to ja wiem, bo ja te statystyki posiadam. Natomiast chcę zobaczyć, jak się opiekujecie swoimi narzędziami pracy. I muszę powiedzieć, że niestety trafiłem do jednostki, gdzie sprzęt dawno temu był czyszczony. Bardzo dawno temu. Tu myślę, że po przeglądzie takim jakimś technicznym warunków utrzymania samochodów, sprzętu tego przynajmniej głównego, możemy nie mieć żadnych uwag. Także to jest na wysokim poziomie i myślę, że dzięki temu jesteście w stanie wyjechać do każdego zdarzenia i podjąć skuteczne działania. Tych działań w roku ubiegłym Wam się bardzo mocno zwiększyło, bo patrząc na statystyki, rok wcześniej mieliście ich o połowę mniej. Tak mniej więcej oczywiście, nie będziemy się kłócili co do jednej sztuki. Tych zdarzeń ogólnie przybyło na terenie naszego powiatu. W województwie spadło o znaczną ilość, na terenie naszego powiatu wzrosło, a już na terenie tak najgorzej. Druhowie, generalnie jeśli chodzi o przygotowanie jednostki, ja nie mam żadnych uwag. Robimy naprawdę wspólnie kupę fajnej roboty. Chcę tak podkreślić w taki sposób dosyć pozytywny, humorystyczny, bo nie będę wyliczał ilości szkoleń, które przeprowadziliśmy, również tutaj w tej remizie, w tej sali. I tyle szkoleń i tyle ich rodzajów, że każde braki w tej jednostce mogą być bardzo szybko uzupełnione. I cóż, od tej strony takiej powiedzmy operacyjnej ja jestem zadowolony. Takie moje stare powiedzenie, może będę nudny, spoglądając w kierunku tej jednostki i tej gminy, ja mogę zasypiać spokojnie. To nie jest, jak to się mówi, ten kierunek, w którym mam wątpliwości. Tu wszystko się kręci. I oby tak dalej, druhu prezesie, druhu naczelniku i wszyscy druhowie. Dziękuję za rok 2014. Nie obiecuję, że w roku 2015 nie będzie zdarzeń, albo że będzie ich znowu dwa razy więcej. Co przyniesie nam życie, to tak będziemy musieli te działania podjąć. Ja mam tylko jedną pewność, że tą robotę, którą wspólnie włożyliśmy do tej pory i Druhowie sami i nasza komenda, i samorząd, zarówno szczebla gminnego, jak i szczebla powiatowego, i zarząd OSP.
Poprzedniego roku jako Zarząd Gminny Ochotniczej Straży Pożarnej. Także kilka słów na temat całej gminy, co się dzieje, jeżeli chodzi o straże pożarne. No, sytuacja jest podobna jak w ubiegłym roku. Mamy 17 jednostek, 20 samochodów, około 700 strażaków, ponad 400 czynnych, kilkanaście drużyn młodzieżowych, chłopców i dziewcząt. I mamy jedną drużynę w zasadzie żeńską z Łążyna, która nas dzielnie reprezentuje i odnosi sukcesy. No u nas to jest jedyna, tak? To zawsze pierwsze miejsce, ale również w powiecie osiąga sukcesy, także myślę, że to jest dobry pomysł, aby tutaj ten plan wypełnić dotyczący drużyny żeńskiej i zrobić chociażby konkurencję druhnom z Łążyna. Jeżeli chodzi o tą strażnicę, to wystąpiliśmy, bo też będziemy analizować, czy nam się nie opłaci akurat w tego typu obiekcie podłączyć pod gaz ziemny. W tym roku podłączyliśmy szkołę pod gaz ziemny i wystąpiliśmy o warunki. Czekamy na odpowiedź ze spółki PGNiG. Zawody sportowe to nie jest przypadek, bo przez wiele lat ta rywalizacja, taka zdrowa rywalizacja jednostek z naszej gminy Lubawa spowodowała, że należymy do najlepszych w powiecie i najlepszych w województwie. I to jakby nie jest przypadek, bo chociażby w powiecie Byszwałd tu pierwsze miejsce w gminie, na przykład w powiecie drugie, Lubstynek pierwsze. No i Lubstynek, proszę Państwa, no taka wyjątkowa dla nas, przyjemna sytuacja dla nas wszystkich, myślę, jednostek, pierwsze miejsce w województwie. I w tym roku będzie jechał na zawody krajowe, będzie reprezentował całe województwo na szczeblu centralnym, tak, gdzie w innych gminach, jak się słyszy, czasami jest 5-6 drużyn, a zawody trwają 3-4 godziny. Także tutaj doszło do, że tak powiem, już wyjątkowo dobrze zorganizowanych. No i przede wszystkim też, że jest spokój, nie ma jakby takiej niezdrowej rywalizacji, że wszyscy strażacy się szanujemy nawzajem i wszyscy sobie pomagamy, a nie przeszkadzamy. Także kończąc, dziękuję jako prezes za te ciepłe słowa tutaj członka zarządu i komendanta i myślę, że możemy patrzeć optymistycznie w przyszłość. Dziękuję bardzo.
Druhowie, przedstawiam protokół Komisji Uchwał i Wniosków Walnego Zebrania Sprawozdawczego Członków Ochotniczej Straży Pożarnej w Rożentalu w dniu 30 stycznia 2015 roku. Wybrana na walnym zebraniu Komisja Uchwał i Wniosków ukonstytuowała się następująco. Przewodniczący Suldykowski Zygmunt, sekretarz Kowalkowski Dariusz, członek Dziąba Stanisław. Komisja Uchwał i Wniosków po zapoznaniu się z materiałami na walne zebranie sprawozdawcze członków Ochotniczej Straży Pożarnej, po wysłuchaniu sprawozdań i dyskusji zebrania przedkłada projekty uchwał w sprawach. I teraz tak, uchwała pierwsza Walnego Zebrania Sprawozdawczego Członków Ochotniczej Straży Pożarnej w Rożentalu z dnia 30 stycznia 2015 roku w sprawie działalności organizacyjno-programowej. Działając na podstawie Statutu Ochotniczej Straży Pożarnej w Rożentalu, Walne Zebranie Członków Ochotniczej Straży Pożarnej przedstawia: pierwsze, przyjąć sprawozdanie z działalności za rok 2014, przyjąć sprawozdanie finansowe za rok 2014, przyjąć sprawozdanie Komisji Rewizyjnej. Na wniosek Komisji Rewizyjnej udzielić absolutorium Zarządowi Ochotniczej Straży Pożarnej w Rożentalu. Zatwierdzić plan działalności i plan finansowy na rok 2015 bez żadnych zmian. Ustalić wysokość rocznej składki członkowskiej na kwotę 50, może być więcej, jak chcecie, myśmy tak pisali. Każdy może dać więcej, nie ma ograniczeń. I zatwierdzić do realizacji następujące wnioski zgłaszane w czasie dyskusji. Remont pomieszczenia garażowego, budowa centralnego ogrzewania, zakup umundurowania typu Nomex 6 kompletów, zakup 2 sztuk mundurów wyjściowych.
Teraz przegłosujemy protokół, aby przyjąć ten właśnie protokół. Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Na poczęstunek. Dziękuję bardzo.